Proszę, jesteśmy przy gubikarium czy krewetkarium, bo to ja już nie wiem teraz, bo jest pół na pół ich. Mnóstwo. Mam nadzieję, że koleżanka weźmie dużo tych ryb. Bo naprawdę wyżywić to jest tragedia. No. Proszę, zielono, ładnie, pięknie jest, naprawdę. Ja to mówię, no mnie się moje akwariumy podobają, nasze, nasze. Tu rośnie pięknie tak samo. O. Fertki sobie siedzą, wszędzie fertki siedzą. Gdzie by państwo się nie obejrzeli, to fertki i fertki. Naprawdę, na trawie też ich jest mnóstwo. Ja to w ogóle nakręcam ten film, bo mnie wkurza ta sytuacja w ogóle na YouTubie. Ludzie, weźcie se na wstrzymanie. Proszę was, jesteście dorosłymi ludźmi. Bo ostatnio to nawet mąż dostał komentarz, że zemści się to na jego kanale. No to jest nie fair już. Naprawdę. Wojna polsko-polska. Między rybami a rybami. Już są żarty normalnie. Proszę, ile tych gubików, naprawdę. Ale zauważcie sobie, że prawie wszystkie samice gubików mają żółte ogony. Ale przyuważcie się swoim rybom właśnie.
No może tam jest jakiś jeden sobie ze żółtym ogonem.
Nie, samców nie ma.
No to no, zobacz dobrze.
W każdym razie u nas, jak ja napatrzałam, to wszystkie samice mają żółte ogony, no w różne kropki, ale mają żółte ogony. Dziękuję za uwagę. Muszę zadzwonić do koleżanki, żeby przyszła po te rybki. Dziękuję, pozdrawiam wszystkich akwarystów, ale prawdziwych akwarystów.
A jakie są nieprawdziwi?
Hajterzy, to są nieprawdziwi akwaryści.
A, to dziękuję ci, kochani.
Dziękuję ślicznie za uwagę. Do widzenia. Na komentarze może nie będę odpisywać, bo nie mam czasu, chyba że znajdę chwilkę czasu w nocy. Naprawdę. Dziękuję ślicznie Państwa, pozdrawiam.
Jak ty w nocy, to lubisz spać.
Do widzenia.